Ojejku, <laughs> ale się cieszę. A książka naprawdę, ta piękna okładka i no, Zuzanna jest po prostu piękna, jej poczucie humoru jest fantastyczne. No oczywiście Emil, Bieszczady, które kocham, i to, że te cioteczki były każda w innej części Polski, to było niesamowite. No i w ogóle historia dworu i ten dzwon. Piękna historia, pięknie napisana. Ja zawsze lubię, jak książka ma drugie albo trzecie dno, a tutaj ja przy niej odpoczywałam. Oczywiście coś tam sobie znalazłam w tym drugim, trzecim dnie, ale odpoczęłam. Dała tak dużo takiej radości, takiej, ojejku, no to <laughs> po prostu sama przyjemność. I ja zawsze mówię dużo dobra. I to jest taka radość, jak spotykam autorkę, która podobnie mówi. To jest <laughs> z kolei moja gwiazdka z nieba. Bardzo, bardzo dziękuję i dziękuję za piękną książkę. Jest po prostu cudowna.